Gry wideo od zawsze były istną wylęgarnią wszelakich monstrów, kreatur i czarnych charakterów. Jednak którzy z nich zasłużyli sobie tak naprawdę na miano największych zakapiorów? Witajcie, ja nazywam się Marshall, a to jest nasze zestawienie najtrudniejszych bossów gier wideo. Zapraszam do oglądania. Dziesiąte miejsce zajmuje generał Raam z pierwszego Gears of War. Jest to jeden z największych skurczybyków w całej serii i pomimo tego, że niektórzy z Was może nie wspominają tego starcia jako bardzo wymagającego, to pokonanie go na poziomie trudności Insane jest naprawdę nie lada wyzwaniem. Walka z nim nie wymaga co prawda wymyślania misternej taktyki, a bardziej wyćwiczenia zręczności w zmianie broni, wychylaniu się i oddawaniu celnych strzałów, jednakże jest on tak twardy, że bez sporej ilości szczęścia utkniemy na finałowej sekwencji przez długie godziny. Duriel nigdy nie był jednym z Wielkiej Trójcy i nie pełnił też żadnej bardzo znaczącej roli w sadze Diablo. Jednak to właśnie on sprawiał największe problemy przy przechodzeniu drugiej części, a walka z nim niejednego doprowadziła do furii. Pan Bólu nie dość, że potrafił zamrażać przeciwników, to dodatkowo jednym susem pokonywał niemalże całe swoje leże. Więc jeśli nie mieliśmy pełnego plecaka miksturek leczenia, a nasza postać walczyła w zwarciu, to jedyne co mogliśmy zrobić, to się przeżegnać. Goro Mortal Kombat. To właśnie ten monstrualny wojownik powodował, że każde kolejne podejście do turniejowej drabinki wywoływało odciski na palcach. I tak wiem, że pewnie część z was będzie się sprzeczać, że to Shao Kahn był prawdziwym szefem Mortala, ja jednak uważam, że to Shokanie byli zawsze najbardziej wymagającymi przeciwnikami i pokonanie ich za pierwszym razem było rzadkością. Jedyne, czego można żałować, to tego, że dopiero w odsłonie Trilogy mogliśmy wcielić się w postaci czterorękich gigantów. Sinistar to jeden z tych bossów, którzy oprócz tego, że są diabelsko zabójczy, to straszą nas przy każdym pojawieniu się na ekranie. I to niezależnie od tego, które podejście do niego właśnie robimy. Jedyne, co sygnalizuje nadciągnięcie finałowej walki, to psychodeliczny głos samego Sinistara, który dosłownie jednym dotknięciem potrafi nas zniszczyć. Dlatego jeśli słyszycie kwestię run, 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 lepiej weźcie sobie jego radę do serca i czym prędzej bierzcie nogi za pas.
Najtrudniejszy przeciwnik World of Warcraft. Takim mianem bez wątpienia można ochrzcić legendarnego C'Thuna, który w oryginalnym WoWie potrafił bez problemu kasować top-tierowe rajdy najlepszych gildii na serwerze. Ten boss był tak trudny, że większość ekip porywających się na niego nie potrafiła nawet podbiec na wystarczającą odległość. Oczywiście twórcy nie pozostali bierni na lamenty słabszych graczy i w kolejnych aktualizacjach został on znacząco osłabiony. Gwoździem do trumny C'Thuna było wydanie dodatku The Burning Crusade, który zwiększył maksymalny level do poziomu 70 i przez to nawet bandy randomów były w stanie położyć starego boga trupem. Wkurzony Bóg to przeciwnik, z którym niełatwo się mierzyć. Zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z samym Zeusem, najpotężniejszym i najznamienitszym bóstwem starożytnej Grecji. Tak właściwie to cała seria God of War jest nafaszerowana epickimi pojedynkami i trudno powiedzieć, który z nich jest najlepszy. Jednak na pewno najbardziej wymagający i ikoniczny jest właśnie ten toczony z władcą Olimpu. O ile w pierwszej fazie starcia nie musimy się jakoś specjalnie nadwyrężać, wystarczy, że używamy w odpowiednich momentach fali uderzeniowej, o tyle w drugiej rundzie Zeus pokazuje swą prawdziwą potęgę. I po tej walce chyba nikt nie będzie miał pytań, dlaczego to on jest królem bogów. Powiem szczerze, że tak samo jak nie chciałbym stanąć żelaznemu Mike'owi na drodze w prawdziwym życiu, tak i w grze sygnowanej jego nazwiskiem nie należy to do przyjemności. Mistrz świata wagi ciężkiej to tytuł, który sprawia, że w walce na pięści jesteś nad człowiekiem i myślę, że wzięli to sobie do serca twórcy Tysonowego Punch-Outu. Ostatni boss jest tutaj tak niesamowicie szybki i silny, że jeśli nie wykonacie bloku w tej samej klatce animacji co cios przeciwnika, to pokonanie go jest niewykonalne. Ciekawostką jest fakt, że sam Tyson zagrał w swoją grę po raz pierwszy dopiero w 2013 roku i legenda głosi, że tą walkę przegrał. Sephiroth to postać znana głównie za sprawą Final Fantasy VII, w której to produkcji pojawił się po raz pierwszy. Jednakże prawdziwym wrzodem na dupie stał się dopiero 5 lat później w grze Kingdom Hearts, w której to jest ostatnim wyzwaniem olimpijskiego Koloseum i moim zdaniem jednocześnie najcięższym oponentem w całej grze. Nie dość, że jest on nas w stanie zabić na dosłownie 3 uderzenia, a jego miecz zamiata połowę areny, to jeszcze do tego w kolejnych fazach staje się na przemian nietykalny i używa sprowadzającego nasze życie i manę do parteru ataku Heartless Angel. Tak więc jeśli nie macie nerwów na to, aby ocierać się o śmierć kilkadziesiąt lub wręcz kilkaset razy podczas jednego starcia, to przygotujcie sobie kilka dużych tubek maści na ból dupy.
Praktycznie każdy z bossów w tej grze jest ciężkim wyzwaniem, więc wyobraźcie sobie, jak mocni są dwaj tacy zakapiorzy w tym samym czasie. Żeby było ciekawiej, każdy z nich ma zupełnie inne ataki, doskonale się uzupełniające. Pierwszy jest gruby, powolnym gigantem z wielkim młotem, a drugi to szczupły, diabelsko szybki rycerz. Oczywiście pokonanie jednego z nich nie załatwia sprawy, bo pozostały przy życiu kompan przejmuje całą moc poległego towarzysza. Tak więc kiedy myślicie, że już macie przewagę, to musicie ponownie zmierzyć się z nimi dwoma, z tym, że w jednej osobie. Zanim przejdziemy do pierwszego miejsca, chcielibyśmy przedstawić Wam jeszcze kilku bossów, którzy co prawda nie znaleźli się w tym zestawieniu, jednak są warci tego, żeby o nich wspomnieć. Na miejscu pierwszym Królowa Larsa. Jeśli nie macie kilku lat na trenowanie małpiej zręczności przed podejściem do tego pojedynku i chcecie zostać przy zdrowych zmysłach, to odpuśćcie sobie tą walkę. To, co dzieje się na ekranie podczas tego starcia, to istna masakra. I ciężko określić to innymi słowami niż takimi, że jest to po prostu chore. Ci, którym udało się pokonać królową, uważają, że satysfakcja z wygranej jest nieporównywalna do jakichkolwiek innych gier i wiecie co? Ja im wierzę. Tyle, że szkoda mi marnować mojego życia na takie rzeczy. To już koniec naszego zestawienia. Dajcie znać w komentarzach, którzy bossowie wam sprawili największe trudności, a także czy podobała wam się nasza lista. Po więcej takich filmików zapraszam do subskrybowania tego kanału i do usłyszenia w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!